To jest kościół świętego Tomasza, który widzimy z okna. A tam jest nasze okno. Dokładnie tutaj jest nasz pokoik. A tak wygląda cała reszta, gdzie śpimy. W zamku. Plac zabaw dla dzieci. Idziemy zwiedzać. Tak, Tomuś? Tomuś już był na placu zabaw dzisiaj. Jednym idziemy na drugi. Się ładna pogoda zrobiła. A później idziemy ćwiczyć na siłownię, Tomasz, nie?
Ślina mi leci.